Owczarek podhalański, opis rasy. Oczywiście owczarek podhalański to nie tylko największa z tych polskich ras, ale też chyba taka najbardziej znana, najbardziej kojarzona z Polską. Owczarek podhalański wywodzi się oczywiście z polskich gór. Tam był, można powiedzieć, stosowany w niektórych miejscach nadal jest jako pies opiekujący się stadami i chociaż, można powiedzieć, nie był to pies taki w znaczeniu zaganiający, ale nawet to potrafił, ale te psy po prostu broniły tych stad przed niedźwiedziami, przed wilkami, no i oczywiście odstraszały złodziei i chętnych na to na przykład owce. Były to też psy oczywiście stróżujące, psy, które trzymano w domu. I właśnie, można powiedzieć, tak teraz patrzymy na te psy, jako psy rodzinne i psy stróżujące. Zacznijmy od wielkości, ponieważ wielkość owczarków podhalańskich jest całkiem spora, a ta ich okrywa powoduje, że wydają się jeszcze większe. Psy mają wysokość 65-70 cm i ważą pomiędzy 50 a 65 kg. Suczki są troszkę mniejsze, 60-65 cm i 45-60 kg. Ale i tak ta wielkość jest duża. Żyją około 12 lat, co jak na rasę tej wielkości jest dosyć dobrym wynikiem. No ale przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli do zachowania i charakteru. A te psy mają bardzo fajny, bardzo można powiedzieć przyjemny charakter. Przyjemny dla nas, dla ludzi, dla właścicieli, dla opiekunów. Są to psy bardzo wierne, bardzo lojalne, naprawdę mocno nastawione na ten kontakt z człowiekiem, na bycie z tym człowiekiem i na współpracę z człowiekiem. Są to też psy o bardzo silnej psychice. Ciężko je wyprowadzić z równowagi. Taka mocna psychika powoduje, że te psy są odporne na niektóre błędy wychowawcze, ale tutaj i tak trzeba jak zawsze uważać. Bardzo mocno wiąże się z człowiekiem. Choć potrzebuje ruchu, to wcale nie jest go aż tak dużo jak w przypadku niektórych ras, tylko pamiętajmy, że te psy jednak lubią przestrzeń. I nie zawsze trzymanie tych psów w małych mieszkaniach, nie zapewniając im dużej dodatkowej ilości ruchu, jest dobrym wyborem. Ale nawet jeśli masz małe mieszkanie, a zapewnisz temu psu więcej tego ruchu na zewnątrz, ten pies się do takich warunków przystosuje. To jedna z tych ras, która naprawdę świetnie sobie radzi sama ze wszystkim. Jest bardzo samodzielny, bardzo niezależny, ale nie w taki nieprzyjemny, denerwujący sposób jak niektóre rasy, przeszkadzający, niedenerwujący sposób. One pomimo tej niezależności, samodzielności wcale nie są Nieposłuszne. Odwrotnie. To są psy bardzo posłuszne, uwielbiające z nami współpracować, jak już wspomniałem. I pomimo tej samodzielności, niezależności, to jednak nie oznacza to, że będą nam w ten sposób przeszkadzać. Ale należy o tym pamiętać, ponieważ niekiedy zanim, jeśli nas nie ma, czy zanim my wydamy jakieś polecenie, będziemy się z tym ociągać, one mogą same samodzielnie podjąć decyzję. Z innymi psami z reguły nie ma problemów. Z kotami i innymi zwierzętami domowymi tutaj muszą się naprawdę dobrze poznać, ale jak zawsze potrzebna jest mocna, silna socjalizacja. To jednak duże psy, bardzo silne psy, więc lepiej je socjalizować. Świetny stróż. To jest ta jedna z tych funkcji, jaką pełnił od setek lat i naprawdę jest świetnym stróżem. Nieszczekliwym, nieufnym wobec obcych, bardzo czujnym, ale bez agresji. Coś, co jest naprawdę fantastyczne wśród psów, które mają stróżować, które nas mają bronić. Są pozbawione agresji, nie dadzą się sprowokować. Oczywiście, kiedy trzeba, to zareagują w taki sposób, że wiele osób będzie zaskoczonych, że ta puchata kulka, która waży na przykład 60 kilka kilogramów, potrafi zrobić takie rzeczy z intruzem. Bardzo fajnie dogaduje się z dziećmi, no ale tu jak zawsze musimy uważać na wielkość i na siłę. I chociaż są to psy uważne, są to psy, które będą, można powiedzieć, dbały o to, żeby nie zrobić tym maluchom krzywdy, to jednak trzeba uważać jak zawsze pod opieką osoby dorosłej, ale bardzo fajnie się z tymi dziećmi dogadują. Inteligentne i chętne do nauki, współpracy z człowiekiem, choć oczywiście motywacja, zachęcenie jest potrzebne, przydaje się często, wtedy te rezultaty są jeszcze szybsze, to jednak one lubią się uczyć, szybko się uczą, chętnie się uczą i są mocno nastawione na ten kontakt z człowiekiem, na to, żeby coś zrobić z nami, wykonać jakieś polecenie. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa, ponieważ łatwo się je uczy, szybko łapią, co chcemy im przekazać, a to uczenie tych psów naprawdę jest czymś fajnym i należy to robić. Chociaż nie masz zamiaru, nie wiem, uprawiać jakiegoś psiego sportu, uczyć go sztuczek, to jednak warto go uczyć, szkolić kilku takich fajnych rzeczy. On będzie miał rozrywkę, ta więź pomiędzy tobą a nim będzie po prostu mocniejsza. Wychowanie oczywiście to niezbyt coś trudnego, tylko jak zawsze potrzebny czas, konsekwencja, cierpliwość. To nie jest pies, który się wychowa sam, bo takich psów po prostu nie ma. Jednak musimy mu w tym pomóc, musi wiedzieć, co mu wolno, czego nie wolno. Socjalizacja, kontakt z innymi ludźmi, ze zwierzętami, z psami. A wybór tego psa na pierwszą rasę oczywiście, jeśli się postaramy, nie będzie problemu. On się nauczy, tylko że no oczywiście jak zawsze troszkę więcej sił trzeba będzie włożyć niż w przypadku osób bardziej doświadczonych.
Przejdźmy dalej, przejdźmy do pielęgnacji. A pielęgnacja pomimo tej dosyć dużej wielkości nie jest bardzo skomplikowana, nie jest trudna, czasochłonna. Musimy tylko pamiętać, że 2 razy w roku dosyć mocno linieje. No a że powierzchnia tego psa jest dosyć duża, no to to linienie może niekiedy mocno przeszkadzać. Do tego jak zawsze kontrola oczu i uszu. Zdrowie. Zdrowe, odporne na warunki atmosferyczne, świetnie sobie, można powiedzieć, radzące z tym swoim zdrowiem, ale też zdarzają się takie troszkę częstsze choroby, takie jak dysplazje stawów, problemy z powiekami, rozszerzenie skręt żołądka. Zawsze po jedzeniu ten pies musi mieć troszkę odpoczynku. Ale tak, to są naprawdę bardzo zdrowe psy. Żywienie. Żywienie jest bezproblemowe, ponieważ te psy lubią jeść, nie są wybredne, a kiedy mają tą ilość ruchów w odpowiedni sposób zapewnioną, nie ma też problemów z tyciem. Oczywiście jeśli je będziemy przekarmiać, nie będą się ruszać, to mogą się te problemy z tyciem pojawić, ale to jest coś bardzo rzadkiego. Wady i zalety. Zacznijmy od wad. Ta niezależność niekiedy może sprawiać problemy, jeśli w nieodpowiedni sposób go wychowamy. Do tego oczywiście jest to pies duży. I to też może naprawdę wielkiej liczbie osób sprawiać dosyć duży problem, zwłaszcza jeśli chodzi o transport takiego dużego psa. Dwukrotnie w roku dosyć mocno linieje, bywa troszkę uparty, no i woli mieć troszkę więcej przestrzeni jednak. A jeśli chodzi o zalety, zrównoważone i bardzo opanowane, mocno wiążące się z opiekunem, wierne, lojalne, świetny stróż, bardzo fajnie dogaduje się z dziećmi, uwielbia współpracować z człowiekiem, bardzo szybko się uczy. Wychowanie nie jest trudne, ale jak zawsze trzeba poświęcić troszkę sił i uwagi, żeby było to przeprowadzone w fajny sposób. No i taki wesoły, miły towarzysz dla większości z nas. Dla kogo będzie dobrym wyborem owczarek podhalański? Dla wszystkich tych, którzy pamiętają, że ta rasa też ma swoje wymagania. Musi mieć troszkę przestrzeni, to jest pies duży, musimy mu tego ruchu trochę zapewnić. Może nie jakoś dużo, ale jednak. Musimy go też wychować, chociaż to też nie jest bardzo trudne. Właściwie niektórzy mówią, że to jest rasa idealna dla wszystkich, ale no, oczywiście tak nie jest. Musisz być przygotowany na to, że to jest pies bardzo duży. Zapewnić mu dużą ilość przestrzeni. Musisz pamiętać o tym, że to jest pies niezależny i samodzielny i musisz go tak wychować, żeby to nie sprawiało żadnych problemów. Pielęgnacja jest prosta, świetny pies stróżujący, niegłośny, więc wybór naprawdę bardzo, bardzo fajny. Niestety dla wielu przeszkodą będzie ten duży, pokaźny rozmiar.
I oczywiście to nie jest pies bez wad, żeby ktoś mi tego nie zarzucił, bo wady też są, ale są dużo mniejsze niż w porównaniu w innych, dużo, dużo, dużo bardziej popularnych i znanych rasach, rasach, które są uważane za fajniejszych towarzyszy, a owczarek podhalański w rzeczywistości jest fajniejszy. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.